Z tej strony Krawczyk Kolekcjoner. Ostatnio widziałem, że spodobał Wam się filmik z maluszkiem, więc pokażę wam mój drugi samochód, czyli Fiata Cinquecento niebieskiego z 95 roku. Także jest to samochód z 95 roku, ma silnik 7 o pojemności 704 cm3. No widać, jest w bardzo dobrym stanie blacharskim, przede wszystkim ogólnie jest ten, nie jest pognity ani nic. To zacznijmy jak z maluchem od tyłu, zacznijmy teraz od Cinquecento też od tyłu, czyli od bagażnika tym razem, nie od silnika. Tak, tutaj ma ogólnie jeszcze taki napis Cinquecento, tutaj dokleiłem sobie naklejkę Sport. Nie jest to wersja Sporting, ale fajnie wygląda. Także tutaj mamy bagażnik. I tak, to jest gaśnica, tutaj jakiś trójkąt ostrzegawczy mam, tam pod spodem jest jeszcze koło. Dobra. To jest jeszcze tabliczka z kodem lakieru i innymi danymi o samochodzie. Wycieraczka tutaj jest. Tak wygląda z boku. Tutaj mamy Instagram. Także tutaj jest jeszcze wlew paliwa, taki tutaj na kluczyk. Tu jest jeszcze listwy z napisem Cinquecento. Ogólnie to mam jeszcze słupki obkleiłem sobie w karbonie, żeby fajnie wyglądały. Ma już obydwa lusterka, maluch miał tylko jedno. Tu mamy przód. Tak samo wymieniłem jeszcze, tutaj były takie żółte kierunki, ale wymieniłem je na białe, tak samo te boczne, żeby po prostu wyglądało to bardziej sportowo. Dobra, teraz pokażę wnętrze. Tak wygląda wnętrze samochodu. Tutaj jest licznik i tak, tutaj jest bardzo podobny jak w maluchu, też ma ten, tylko ma temperaturę silnika, dodatkowo ilość paliwa, przebieg ma 99 277. Tutaj mamy jeszcze ile kilometrów przejechało na danym po prostu przejeździe. Tutaj można sobie tym dzyndzel tutaj wykasować. Tu mamy zegarek. Mamy tutaj radyjko, dołożyłem radyjko, jest to radyjko Bluetooth. Jest nawet fajne, tutaj mamy też głośniczki. Ogólnie jeszcze tutaj mam dywaniki takie, ale jutro mają przyjść dywaniki jak w maluchu podobne, w sensie czarne, tylko że z niebieską tutaj taką obszywką. No tak wygląda tył, z tyłu tutaj no widać, że jest po prostu zwykła kanapa, ale tutaj jeszcze jest popielniczka ukryta oraz on ma jeszcze szyby tylne uchylne. To był taki bajer za PRL-u. Tutaj ma jeszcze ssanie. No i jeszcze pokażemy tutaj zaraz pod maską, a tak, tutaj jeszcze ma normalne ogrzewanie w końcu, maluch nie miał. No, także tutaj mamy, otwieramy maskę. Tutaj takie coś wyskakuje. Tak wygląda ta 700. Akumulator. No jest tutaj w miarę spoko stanie, jeździ fajnie, pali. Także tutaj mamy tabliczkę znamionową. No tutaj mamy jeszcze odmę i filtr powietrza. I tu jest normalnie już chłodnica tam tutaj. Tu w tym wlocie jest chłodnica. Także no to tyle. To dziękuję. Ogólnie no to subskrybujcie kanał, łapkę w górę dajcie, komentujcie. Także dziękuję. Widzimy się w kolejnym filmie.